Siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj jademy do Wrocławia. Jedzie ze mną moja Agata, mój oficjalny kamerzysta od wczoraj. Jadymy sobie do Wrocławia po kultywator. Kupiłem takiego, no powiem, troszkę szerszego niż miałem, bo taką małą pitka, ile on miał? Nasz 2,80 chyba po rozszerzeniu już, to taki do 60, nie? W zeszłym roku pożyczyłem od wujka, rozwaliłem go. Odpadło całe ramię, nie? No, rozwaliłem go, ale naprawiłem. Tam był taki film, jak mi go na koło wciągło. No i teraz kupiłem w okolicach Wrocławia takiego 5 metrów 20. Też go jeszcze nie widziałem, jedynie na zdjęciach. No i powiem wam, że jadymy zaś do tego mojego kolegi Grzegorza, znajomego.
Keby nie on, to cię nie ma sensu.
Bo tam to stoi. Akurat się złożyło, że to jest niedaleko niego, no i tak się dogadałem z tym gościem, że on to odwiezie do niego. Grzegorz to zapłaci, no i teraz jadę to odebrać. Wiem, że to jest stan średni, bo cena była nisko, bardziej można powiedzieć złoty 60 za kilogram. Jakoś tak to wyszło. No i zostało nam jeszcze jakieś, ile, 80 km. I tam będziemy nagrywać
Ja, 87.
87 km. Musimy nagrać, że jak go rozbieramy, bo jada busem blaszokiem. Bo było taniej. Bo paka 3,70, a bus mo, a kultywator 5,20. To się utnie i się zmieści. Dobra, widzimy się na miejscu.
Pip, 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 pip. Nie wiem, gdzie. O.
Tak, mój agregat już się tnie na części.
Ja, sąsiad nie. Grzegorz tnie.
Grzegorz go już tnie. Grzegorz. Dzień dobry. Jak idzie? O kurwa.
Cim. Masz okulary i ten. Tam jest gumówka i przewód. Weź sobie utnij, jak zaniosę młodego.
Dobra.
Pokaż się w okularach. Szok.
Nie widziałeś mnie jeszcze w okularach.
Nigdy cię nie widziałam w okularach.
Trzymaj kurtkę.
Powiem ci, Grzegorz to po prostu... Grzegorz zrobi z ciebie ludzi.
Co? Raz, dwa, trzy.
Czekaj, pomóc.
Nie? O, tym razem. Tak, nie ruszaj. O, dobra, czekaj. Zobacz, tam było. Czekaj.
Ten jeden ząb ma.
Wyciągnij bardzo.
No.
Patrzcie, jaki korek na autostradzie, nie?
A to już je i je.
Nie wiem, czy to będzie widać. Ale wypadek był. I akurat chwila musiała to być, niż my wyjechali, bo już Google wiedziało o tym. I wszystko tu stoi, patrzcie.
No, masakra. Tu i tam dali jeszcze, nie wiem, z wiela. Może...
Tam widać? Nie widać. Patrz jak tam, o.
Cholera, masakra. Nie będzie tego widać, ale...
Coś tam będzie widać. Musimy objechać to naokoło.
Ale normalnie nie wiem, ile kilometrów jest tego korku.
No mogliśmy w tym stać, jakby kurde...
O, taką Toyotką bych nie pogardziła.
Co?
Taką Toyotką bych nie pogardziła.
Co to zaś przywiózł?
Na złom.
Nie nagrywaj mi.
Na złom. Na dół. Oj, na dół. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Odsuń. No. Jeszcze. Jeszcze. Dobra. Ja.
Jeszcze, jedź! Puść go! Cofnij! Odwrotnie! Dobra, stój!
Wolne.
No i koniec wycieczki, byliśmy odwieźć lawet, znaczy tego busa. Za busa zapłaciłem 230 zł. Spoliliśmy 40 litrów równe. To jest 4 razy 6, 4, 40 razy 4,6, 180 ponad. No i kultywator, sami widzieliście, w jakim jest stanie. Szału nie robi, ale też cena była za niego złomowo, no, złomowo. Zapłaciłem za niego 2000. Trzymcie się.
Na razie.
Nara.
Maraton.